To bracia i siostry, ten najpiękniejszy, możemy tak powiedzieć, tak pewnie często mówimy, dzień w ciągu roku, kiedy wszyscy sobie dobrze życzą, składają sobie te właśnie życzenia. Różne są te życzenia w naszych domach, ale generalnie właśnie jest to dzień, kiedy rzeczywiście chcemy to pięknie przeżywać, chcemy sobie dobrze życzyć, właśnie dlatego, że cieszymy się razem z całym Kościołem z tego, że rodzi się Zbawiciel, że Pan przyszedł na świat. I my dzisiaj przychodzimy, tak można powiedzieć, do Kościoła po to, żeby tego doświadczyć. I tak jak wielu przychodziło wtedy do tej stajenki w Betlejem, począwszy od pasterzy, kończywszy na mędrcach ze wschodu, tak samo i my dzisiaj chcemy być tymi, którzy przychodzą do Jezusa, tak naprawdę, po to, żeby zobaczyć to, co chce nam On dać. I widzimy najpierw, chociaż dzisiaj tej Ewangelii tego tak do końca wprost nie widać, o tej tajemnicy Bożego Narodzenia, bo słyszymy właśnie ten prolog z Ewangelii Świętego Jana o Słowie, które było na początku, ale widzimy w tym, w tej Ewangelii taki moment, który wprost nam wskazuje na Boże Narodzenie i na to, w jaki sposób Jezus się urodził, a konkretnie nawet gdzie się urodził. Chodzi o to, że przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. I to samo było widać wczoraj w nocy na pasterce, kiedy słuchaliśmy Słowa Bożego, które mówi o tym, że Maryja powiła swojego jednorodzonego syna i złożyła go w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. I możemy zadać sobie pytanie, dlaczego Jezus rodzi się w takim miejscu? Dlaczego Jezus nie, nie chce się urodzić, nie chciał się urodzić w jakimś pałacu, co można było powiedzieć, że byłoby bardziej godne Boga. Jezus rodzi się w takiej właśnie, a nie innej stajence, można powiedzieć na krańcu świata, na krańcu świata w sensie też tego miejsca, ale na krańcu świata, jeżeli chodzi o konkretnie właśnie o stajenkę, która była symbolem i jest symbolem biedy, odrzucenia, tego, że nikt go nie chciał. On nam przez to chce pokazać, że nie ma takiego miejsca w naszym życiu i momentu w naszym życiu, chociaż czasem się wydaje, że to życie jest taką stajenką, że tam wszystko nie idzie tak, jak my byśmy tego chcieli, że tam jest może wiele cierpienia, może wiele brudu tego duchowego, jakiegoś dyskomfortu, wszystkiego, co przeżywamy, jest dla nas trudne, to Jezus nam chce dzisiaj powiedzieć, wtedy, kiedy spojrzymy na stajenkę bożonarodzeniową, że ja tam jestem z Tobą. I On nam to mówi przez całe swoje życie, dlatego że nasz Bóg jest Bogiem, który ciągle jest odrzucany. Zobaczmy, właśnie przez sam fakt stajenki. Święta rodzina nie mogła znaleźć miejsca. Niedawno żeśmy rozważali właśnie to, w jaki sposób czuł się Józef wtedy, kiedy dowiedział się o tym, że Maryja jest w stanie błogosławionym, że to nie było jego dziecko.
że tak naprawdę nie wiedział, jak w tym momencie ma się zachować. Anioł mówi mu: nie bój się, przyjmij Maryję do siebie, bo to, co się w niej poczęło, jest z Ducha Świętego. Wczoraj w nocy słyszeliśmy od aniołów mówiących do pasterzy: nie bójcie się, idźcie do Betlejem, bo tam narodził się wasz Zbawiciel. Tak samo i my dzisiaj chcemy usłyszeć właśnie to: nie bój się, bo Pan Bóg zawsze będzie z tobą. I ta prawda Bożego Narodzenia, ona nam coś więcej mówi niż tylko jakieś powierzchowne cieszenie się z tego, co jest może takimi tylko światełkowymi, choinkowymi, prezentowymi świętami pełnej życzliwości. Boże Narodzenie jest czymś więcej. Jest spotkaniem Boga, który jest na krańcu świata przez całe swoje życie, w stajence, w odrzuceniu przez tych, którzy żyli w tym czasie, kiedy chodził po ziemi, tylko garstka poszła za nim. My się dzisiaj czasami zastanawiamy nad tym, dlaczego tak mało ludzi może jest w kościele, dlaczego tak mało ludzi przychodzi do Pana Boga, bo może szuka Go jako innego Boga, a my Go chcemy dzisiaj znaleźć jako Boga, który właśnie jest na krańcu świata. Dlatego, że my te krańce naszego świata tak często i codziennie przeżywamy. I wtedy Go rozpoznajemy. Zobaczmy, On od urodzenia aż po Golgotę, bo też nam mówi Ewangelia, że Jezus został poza miastem ukrzyżowany. Pan Bóg nam chce dzisiaj powiedzieć, że zawsze jest z nami, że to nieprawda, że może coś się Mu wymsknęło spod kontroli, że Pan Bóg zawsze jest obecny i On prowadzi ten świat, mimo że on dzisiaj się wydaje tak naprawdę bardzo trudnym światem. I to jest ta pierwsza prawda, jaka płynie właśnie z Bożego Narodzenia. Drugim, myślę, ważnym, istotnym spojrzeniem, jakie powinniśmy dzisiaj mieć, jest to właśnie pokorne pójście, tak jak poszli pasterze. Oni w tej ciemności, jaką w tym momencie przeżywali, pewnie dlatego, że była noc, ale z drugiej strony też dlatego, że byli biednymi, prostymi ludźmi, też ze swoimi problemami. Słyszą słowa, widzą światło, słyszą te słowa nie bójcie się i idą. Bo my dzisiaj z tej świątyni nie możemy wyjść inaczej niż tylko zachęceni tym Bożym światłem. Nie możemy wyjść bez odpowiedzi na Boże wezwanie, mówiąc Panu Bogu: chcę. Chcę, żebyś wszedł do stajenki mojego życia. Chcę, żebyś mnie prowadził. Bo jeżeli tego nie uczynimy, to to będą rzeczywiście tylko jakieś zimowe święta, w których będziemy mamieni tymi światełkami, którymi jesteśmy mamieni już od wszystkich świętych w sklepach. To nie są święta jakichś światełek, to są święta Bożego światła, Bożego pokoju. Pan Bóg się naprawdę narodził. Pan Bóg naprawdę zmartwychwstał. Dlatego my się nie musimy, nie musimy niczego bać.
Pan Bóg nas naprawdę prowadzi. I chodzi o to, żeby to światło wybrać, żeby pójść za nim naprawdę. Zobaczmy, że co, co niedzielę w pieśni, w tym hymnie Chwała na wysokości Bogu i też w kolendach śpiewamy też to, co aniołowie przekazali pasterzom, pokój ludziom dobrej woli. I ta dobra wola jest właśnie tym moim powiedzeniem Panu Bogu, że mimo, że żyję czasem w stajence mojego życia, w trudnym momencie, teraz, może jest to piękny moment, dobry, bo się też cieszymy naszymi bliskimi, tym wszystkim, co jest dobre w naszym życiu. Jak to mówi święty Paweł, właśnie w tym, co złe, w tym, co dobre, chcę jako człowiek dobrej woli dzisiaj Panu powiedzieć właśnie z mojej dobrej woli. Chcę, abyś Ty był w moim życiu, żebyś się urodził w moim życiu naprawdę. I to będzie działać, zwłaszcza przez modlitwę, zwłaszcza przez te wszystkie proste uczynki chrześcijańskiej miłości względem Pana Boga, względem nas samych. Żeby te życzenia nie były tylko słowami, tylko żebyśmy dla siebie byli naprawdę dobrzy przez całe życie. Przez nasze momenty trudne też chcieli się dzielić przebaczeniem. I o to chodzi w tym pójściu za, za światłem. I chciejmy dzisiaj wyjść tacy właśnie z tej świątyni. Jak ci prości pasterze, którzy później wrócili, na pewno wrócili odmienieni, bo zobaczyli, że coś w ich życiu się też narodziło, zmieniło. I mimo, że pewnie to życie dalej mogło być takie trudne, pełne pracy, trudności, to poszli z otwartym sercem, z zapalonym sercem do tego życia, które od tego momentu już było radykalnie innym życiem. I to jest ta jedna rzecz. Druga rzecz to spójrzmy na stajenkę, może dzisiaj jeszcze wychodząc z tego kościoła i zobaczmy takich kilka ważnych symboli. Jezus rodzi się i Maryja owija go w pieluszki. To jest taka piękna zapowiedź tego, że kiedyś będzie owinięty, ale w inne płótna. Że będzie leżał nie w żłobie, ale w grobie. Ta prawda Bożego Narodzenia pokazuje nam to, po co Jezus przyszedł na ten świat, po to, żeby nas zbawić. Czyli w tej tajemnicy świątecznego żłóbka widzimy tajemnicę krzyża, która nie jest tajemnicą trudu, chociaż czasem też, ale jest tajemnicą wielkiej nadziei. Widzimy Jezusa położonego w żłobie, a żłób jest symbolem pokarmu, dlatego że wtedy, kiedy normalnie tam był w tym miejscu pokarm, to zwierzęta się nim pożywiały. A Jezus przychodzi i mówi: ja jestem prawdziwym pokarmem na życie wieczne. Chodzi o sakramenty. Chodzi o to, żebyśmy rzeczywiście się tym Bogiem karmili.
Bo On wtedy się rodzi w naszych sercach jeszcze bardziej, kiedy ja Go przyjmuję w Komunii Świętej, nie czekam na następne święta, tylko szukam spowiedzi szybko, przychodzę, dlatego że nie mogę się nie karmić tym, który daje życie, prawdziwe życie. A my tego prawdziwego życia i prawdziwego pokoju, drodzy bracia, siostry, dzisiaj bardzo potrzebujemy. I zobaczmy, że dzisiaj przychodzimy do świątyni z wielkim pokojem. Po tych trudach przygotowań świątecznych, coś tam może się nie udało, czegoś nie zdążyliśmy zrobić, tak jest zawsze. Ale wtedy, kiedy przychodzimy i, do kości- i w kościele słyszymy wśród nocnej ciszy czy inne kolendy, to w naszym sercu rodzi się ten pokój. I on na początku może wypływa też z tej atmosfery, pięknej atmosfery. Ale później, kiedy człowiek zaczyna Boga spotykać, naprawdę się modli, przyjmuje Go w Komunii Świętej, to tam jest bardzo konkretny pokój serca. Prośmy o ten pokój serca, bo od tego pokoju serca wiele się zaczyna. I nie bójmy się. Tak jak pasterze usłyszeli od, od aniołów, Pan Bóg jest zawsze z nami. Prośmy Go o to, aby nam dał takie serca, które będą otwarte na Jego przyjście, na Jego przyjście każdego dnia tego następnego roku, jaki już też przed nami staje, szczególnie właśnie w tym, co duchowe, wtedy, kiedy się modlimy, ale także wtedy, kiedy Pan Bóg przychodzi w drugim człowieku, któremu trzeba służyć, który potrzebuje naszej pomocy, naszego uśmiechu, przebaczenia, rozmowy, dobra. Bo wtedy się Pan Bóg może też za naszą przyczyną urodzić w sercu drugiego człowieka.